Na początku dzisiejszego odcinka będzie historia nieco zatrważająca, mrożąca krew w żyłach, tak więc odsuńcie wszystkie niepełnoletnie osoby od ekranów, monitorów, radioodbiorników i posłuchajcie. Otóż dawno, dawno temu, no nie tak dawno temu, wysłałem dla jednego z zamawiających u mnie filmy, nie, to nie była firma planszówkowa, ja robię też filmy dla różnego rodzaju podmiotów, nieważne. Wysyłam taki film do zamawiającego, zrobiłem film, fantastycznie, wysyłam ten film, już taki zadowolony, ale teraz malutka gwiazdka, ponieważ ja swoje pliki nazywam bardzo różnie. Zazwyczaj krążące wokół, nazwijmy to, elementów takie, wiecie, pupcia, tyłek, no różne rzeczy, tak nazywam. Raczej chodzi o jedno. I wiecie, byłem absolutnie przekonany, bo zawsze przecież tego pilnuję, tak? No co za głupek by nie zmienił nazwy. No i w tym momencie nagle wysyłam plik pewny siebie, później dostaję zwrotkę, że Piotrek, mieliśmy niezwykły ubaw z faktu, że przesłałeś nam plik, który był bardzo poważnym plikiem do bardzo poważnej firmy. Na szczęście pracują tam wyluzowani ludzie i nazwałeś go Pupcia trzy. Ale czym byłby odcinek, Co jest grane bez suchara? Tak więc uwaga, opowiadam, dziękując oczywiście za jego przesłanie. Czym wożą się zwierzaki w Puszczy Białowieskiej? Żuberem! <laughs> I tak więc upokorzywszy się i opowiedziawszy wam suchara, na którego bardzo mocno czekaliście i wiele osób pisało do mnie: Piotrek, gdzie jest suchar, co się stało? Ja tutaj poniedziałki rozpoczynam z sucharem, bo wtedy oglądam, co jest grane, a tu suchara nie ma, jak ja zacznę tydzień? Tak więc mam nadzieję, że dzisiejszy suchar wam się podobał. Za chwilkę przejdziemy sobie do nowości i starości planszówkowych, ale zanim do tego dojdziemy, warto byłoby, jeśli ktoś przegapił, zobaczyć, co się działo w tym tygodniu. A w tym tygodniu działo się już sporo na trollu, tak więc mogliście sobie w środę zobaczyć coś, co jest strasznie ciężkie, naprawdę, ta gra jest bardzo ciężka, te osoby, które mają, niech powiedzą, że tak czy albo nie. Mianowicie zobaczyliście recenzję Sleeping Gods, która będzie przez Lucky Duck Games prób- będzie próbowana być wydana, e, ponieważ za jakiś czas już niedługi na wspieraczce będzie kampania tej gry i e, jak ktoś tam wesprze, to już za rok będzie mógł sobie w tę grę pograć, tak wiem, że już za rok to trochę złe słowa obok siebie. W tym tygodniu mogliście zobaczyć również stream z gry Marvel Champions, a dokładnie z najnowszego dodatku The Hood. Nie powiem, jaki był wynik, opowiem teraz tak, jak część osób odpowiada niespecjalnie często wygrywając w grach, że liczy się dobra zabawa, liczy się yy, dobra zabawa. No, więc to się liczyło. Natomiast w tym tygodniu zobaczycie coś kapitalnego, mianowicie zobaczycie grę pod tytułem Daimyo. Też wiele osób o tę grę pytało, dlatego oczywiście przychylając się jak zwykle do waszej prośby, na kanale w środę pojawi się Pełna recenzja tej gry, dzięki czemu będziecie mogli sobie zobaczyć, co to jest za gra. Ale powiedziałem w środę, nie mówiłem nic o niedzieli, ponieważ jutro zobaczcie kolejny odcinek z serii Naj, a tym razem postanowiłem zrobić odcinek o najlepszych komponentach z poszczególnych gier, ponieważ wiecie pewnie doskonale, że część gier kojarzona jest z charakterystycznym komponentem, który ta gra ma i dostarcza. Tak więc jutro sobie o takich najlepszych, najciekawszych komponentach porozmawiamy. Jeśli macie takie gry, których uważacie, że ten komponent zrobił po prostu temat i zrobił robotę w tej grze, to napiszcie w komentarzach, zobaczymy, jakie są wasze opinie. Ale tak jak mówię, to dopiero będzie, to już było, a teraz jest teraz, więc herbatę wasza w dłoń i jedziemy z tematem. Nawet nie wiecie, jaki mamy zazwyczaj kapitalny ubaw z ludzi, którzy wchodzą tylko na trolla po to, żeby napisać komentarz: o nie, jakimi się grami zajmujecie, przecież te gry nie są true. Tak więc bardzo proszę, nie będę zajmował się nie true grą, tylko grą, która jest, wydaje mi się, jedna z ciekawszych, które zobaczycie zobaczycie dzisiaj w odcinku Game Troll T V, dokładnie w co jest grane. Otóż jest to gra Pędzące Żółwie X X X L, czyli jest to gra, w którą przegrałem naprawdę bardzo, bardzo dużo godzin, kiedy byłem jeszcze na studiach. Naprawdę graliśmy w to, wymyśliliśmy jeszcze jakieś alternatywne zasady do pędzących żółwi. Zrobiłem wam dużo zdjęć, ale co tam? Muszę wam pokazać skalę tego wszystkiego. To są te same pędzące żółwie, które znamy, czyli będziemy zagrywali karty, wcześniej losujemy, którym żółwiem jesteśmy, no i dawaj popylamy do mety. Kto mu będzie szło najlepiej, to oczywiście zostaje zwycięzcą. No i bardzo proszę, tym razem w odsłonie pędzące żółwie dostajemy takie wielkie pędzące żółwie. Zobaczcie, to jest jak moja twarz. Do tego wszystkiego mamy jeszcze więcej pędzących żółwi. Matko, za chwilę wyjdzie materiał w stylu chaos w Starym Świecie. No ale tak czy inaczej, mamy takie duże drewniane rzeczy. Wiem też, że niektóre osoby mają mi oczywiście chyba tak, nie wiem, w cudzysłowie za złe, że pokazuję te gry i dzieci ich mówią: mamo, mamo, tato, tato, kup mi, kup mi, kup mi, kup mi, kup mi. I dobrze, kupcie, bo w tym momencie będziecie mieli zajęte pół mieszkania, ponieważ tutaj mamy jeszcze takie wielkie rzeczy. Zobaczcie, to już w ogóle dwie głowy moje by się tu zmieściły. Więc rozkładamy to sobie to wszystko, to pięknie trójwymiarowo wygląda i będziemy sobie popelali, tylko będziemy mieli takie malutkie karty zwykłe, i którymi będziemy poruszali właśnie tymi żółwiami. Jeśli jesteście takimi fanami jak ja pędzących żółwi, to absolutnie pędzące żółwie X X L muszą znaleźć się w waszej kolekcji. Naprawdę zróbcie sobie albo waszym dzieciom przyjemność. Albo jeśli chcecie sobie i macie dzieci, to jest wam łatwiej. A skoro już stwierdziliśmy, że dzisiaj będziemy was irytować, to bardzo proszę, kolejny element, czyli jest to gra pod tytułem Stworze. Tylko tym razem jest to Stworze Odrodzenie, jest to kolejna edycja bardzo, ale to bardzo i też co po niektórych to boli, popularnej gry planszowej, która sprzedała się naprawdę w bardzo, bardzo wielu kopiach. Miała nie tylko jeden dodruk, tylko pewnie z dwa albo trzy. Naprawdę bardzo dobrze ta gra schodziła. Tak więc bardzo proszę, macie tutaj grę pod tytułem Stworze, tylko czyli tym razem będziemy przenosili się do świata słowiańskich mitów, bóstw i legend, czyli będziemy mieli po prostu zwykłą, prostą grę przygodową, gdzie mamy piękną planszę, ponieważ gra została w wielu miejscach przerysowana, została też dużo lepiej wydana w stosunku do tego, co było już. Dodano i zmieniono część zasad, dodano na przykład nowe stworze, ponieważ to w nie będziemy się wcielali i naszym zadaniem, jeśli ktoś by jeszcze w stworze nie grał, naszym zadaniem przy stworze będzie, no właśnie, e, taka walka o rząd dusz, czyli poruszając się po krainie, manipulując troszeczkę ludźmi, trochę ich zastraszając, trochę ich przyciągając do siebie, będziemy chcieli zostać tym takim jedynym, jedynym bóstwem. Dostajemy w grze łącznie osiem misji, no i oczywiście ten gracz, który zrealizuje wszystkie swoje osiem misji jako pierwszy, wygrywa, ale niekoniecznie musimy te osiem misji realizować. Grę możemy skończyć troszeczkę wcześniej, tak więc jest to zwykła gra przygodowa, gdzie mamy duży element również losowości, na którym do pewnego stopnia jesteśmy w stanie zapanować. Wszystko, tak jak mówię, w słowiańskiej otoczce. Jeśli lubicie tego rodzaju gry, to bardzo proszę, jeśli zniechęciliście się do pierwszej edycji, nie wiem, stworze, to może jeśli ktoś będzie jeszcze chciał dać szansę tej grze, grze, może zobaczcie przy nieco zmienionych zasadach, paru dodatkach, jak również zmienionej takiej szacie graficznej, że no właśnie, czy to jest dobra, czy to jest słaba gra? Jak zwykle na to pytanie odpowiecie sobie sami, ale najpierw trzeba zagrać. Dobra, to teraz Was już irytować nie będę, tylko opowiem o grze, która została wydana przez wydawnictwo Portal. Ja tę grę już mam od dłuższego czasu i mogę się nią nacieszyć, za co bardzo dziękuję, ale ta gra nazywa się Mur Hadriana. Mur Hadriana, czyli taka budowla, którą wznieśli Rzymianie na Wyspach Brytyjskich i ta budowla do dzisiaj nie za bardzo wiemy, do czego służyła, ponieważ no, duża część historyków no, twierdzi, że to nie była budowla, która miała kogoś przed kimś zasłonić, tylko po prostu miała być pewną manifestacją. Tak jak być może wiecie, na północy Egiptu bardzo często faraonowie budowali różnego rodzaju budowle, nie po to, żeby nie właściwie zobaczyć, jacy jesteśmy zarąbiści, chociaż to też, ale po to, żeby pokazać innym ludom taki prosty komunikat. Jak jesteśmy w stanie to zbudować, to kim wy jesteście, żeby nas napadać? Mur Hadriana, który był pięknie, tak wiecie, wybielony jeszcze, był widoczny z bardzo dużej odległości, miał działać jako takie e, zastraszenie. I jak w przypadku budowli egipskich, tak jak w przypadku muru Hadriana, to nie zadziałało. Kompletnie, totalnie. Tak więc, jeśli chodzi o mur Hadriana, tym razem będziemy wcielali się w budowniczych poszczególnych jego fragmentów. I wcielając się właśnie w budowniczych poszczególnych fragmentów, będziemy mieli sześć lat na zdobywanie właśnie surowców, na budowanie poszczególnych budynków, czerpaniu z tego korzyści i zdobywanie oczywiście punktów zwycięstwa. Kto pod koniec szóstego roku tych punktów zwycięstwa będzie miał najwięcej, zostanie zwycięzcą. I właściwie opisałem Wam taką standardową grę, tylko standardowe tutaj by nie wszystko było, poza jedną rzeczą. Ta gra jest typu roll and write, tylko nie ma roll, tylko jest w dużej części write, ponieważ każdy z graczy będzie dostawał takie, wiecie, wyrywane planszetki i po prostu tymi planszetkami będzie się bawił, czyli będzie właśnie wznosił budynki, tutaj krzyżyk, tutaj rozbudowa, tutaj takie coś. Więc jest to dosyć nowatorskie podejście do tego typu gier. Na pewno jest to gra, która wyróżnia się wśród takich właśnie pisanych gier tym, że nie jest to taki, wiecie, banalny, trywialny tytuł. Tutaj rzeczywiście trzeba będzie się już dużo więcej ponagłówkować i no i po prostu dobrze się przy takiej rzymskiej grze na pewno będziecie bawili.
Te zmieniające się kolory za mną oznaczają ni mniej, ni więcej, ale tyle, że totalnie nie miałem pojęcia, gdzie te informacje, którą za chwilkę Wam przekażę, gdzie ją mogę umieścić w Co jest grane, a że chcę ją umieścić, to absolutnie totalny fakt, ponieważ nic tak dziwnego nie widziałem. Otóż, umówmy się, że to jest szok corner, ale e, szoki tygodnia, ale bardziej trzeba byłoby to nazwać odsuńcie teraz dzieci. E, ja corner, bo uwaga, e, jest taka firma w Teksasie, która od pewnego momentu y, zaczęła tworzyć, robić kości, takie wiecie, do gry, K, takie K dwadzieścia. Um, zaczęła robić kostki z kości zwierząt. No i no okej, no dobra, no to jeszcze można powiedzieć, nie wiem, zwierzątko padnie, no nie, nie mam pojęcia, jak to się robi, no to co niektórzy też mogą mieć z tym problemy, ja akurat na tym polu niespecjalnie, ale e, makabryczne było, ja bym tego nigdy w życiu nie kupił, nie dotknął, ale okej, dobra, mamy sobie coś takiego, spoko. Ale teraz, za trzysta dolarów e, są nowe kostki do gry i kostki to bardzo dobra rzecz, e, nazwa w tym przypadku. Otwieramy, taka wiecie, czaszka, tutaj mamy Memento Mori jeszcze napisane. Dlaczego? Ponieważ są to kostki wykonane z ludzkich kości. Serio, ludzkie kości. Takie wiecie, to wasze takie kości są wykonane z ludzkich kości. Kosztuje taka kostka jedyne trzysta dolarów, piękne w ogóle opakowanie, zresztą widzicie, i można sobie tym poturlać. No. Nie mam pojęcia, co w tym momencie macie w głowach, ja nie mam pojęcia też, jak to skomentować, bardzo proszę, wyręczcie mnie w komentarzach i przechodzimy do kolejnego szoku tygodnia. E, taki prosty, e, Keyforge się wysypał, a dokładnie algorytm zepsuty się okazał, tak więc stwierdzono, że nie, absolutnie nie będziemy wydawać kolejnych rzeczy związanych z Keyforge'em, w ogóle zawieszamy time, robimy na Keyforge'a i zanim wydamy kolejny dodatek, e, który miał się ukazać, wszyscy mieli się z Keyforge'a cieszyć, to mówimy, że nie, stop, ponieważ schrzaniliśmy algorytm, czyli coś, co jest najważniejsze przy tej grze. Nie mam pojęcia, czy to nie oznacza końca tej gry, ale zobaczymy, jak będzie. A teraz opowiem Wam, jak zmarnowałem dużo czasu w tym i poprzednim tygodniu z grą Here Be Dragons. E, czyli jest to gra, która dostępna jest na Steamie, Androidzie i w ogóle można sobie ją w nią wszędzie pograć, więc być może, nie wiem, ludzie to ściągają, tylko ja jestem jakiś dziwny i ta gra mi się nie podoba. Otóż ta gra działa na takiej dziwnej zasadzie, o czym za chwilkę Wam powiem, ale jest to gra, która przynosi nas, to jest oczywiście punkt końcowy, ale też od niego zaczynamy, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi, czyli wiemy, co Krzyś Kolumb zrobił. Wsiadł na statek, popłynął, wszyscy byli zadowoleni, no może poza lokalsami po jakimś czasie i to jest, można powiedzieć, punkt końcowy, od którego zaczyna się ta historia. My przenosimy się do roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego, gdzie Krzysiu Kolumb przedstawiony jest jako taka moczy morda, która lata sobie od knajpy do knajpy i jest takim przygłupim kapitanem, który się po prostu napatoczy, ale nie jest głównym bohaterem gry. Bo w tej grze mamy sobie takiego alchemika, więc wiecie, temat też jest fajny i ciekawy.
Alchemika, który będzie wynajmował różnych to kapitanów i będziemy sobie pływać na przepięknie wyglądającej graficznie planszy, która będzie przypominała starą mapę. I my będziemy kapitanami tychże okrętów, będziemy strzelali do piratów, do różnych stworów. Będziemy najpierw strzelali sobie kostkami, wybierali inicjatywę, później przypisywali sobie te kostki do naszych dział, do naszych akcji. I ktoś może powiedzieć, wow, jakie to jest fajne. Nie, ponieważ w tej grze bez przerwy jesteśmy wodzeni za nos i tak gra nam pokazuje, a może już w następnych turach będzie coś fajniejszego. Nie, będzie kupa. Może tutaj to jakąś buteleczkę wyłowisz i myślisz, o, może tam pomyśleli, może dajmy tej grze szansę. Ja tak dawałem tej grze szansę przez ponad tydzień. Nie. Here Be Dragons pięknie wygląda, jest na przecenie, omijajcie to szerokim łukiem, ponieważ jest to po prostu nudne. No. W następnym tygodniu opowiem Wam o Neuroshimie, wersja na aplikację, gdzie też jest coraz więcej zastrzeżeń znowu do tej gry. Taki można powiedzieć Neuroshima Kastrat. To chyba jest dobry podtytuł do gry. I znowu, nagrywam po nocy, więc niespecjalnie mogę wejść do pokoju śpiącej mojej córki, żeby nagrać Wam kuźnię graczy. Tak więc kuźnia graczy, kolejny taki fajny, ciekawy segmencik, z którego jesteście zadowoleni, e, mianowicie miejsce, gdzie polecam gry dla najmłodszych graczy. A dzisiaj mam dla Was taką bardzo ciekawą propozycję, najnowsza rzecz wydawnictwa Egmont, mianowicie jest to gra pod tytułem Na Baranach. Jest to gra, w której, jak już teraz widzicie, mamy takie trójwymiarowe elementy. Ja bardzo lubię trójwymiarowe elementy, one są dużo takie, dużo bardziej i łatwiej wciągają młodsze pokolenie do gier, które no, może niekoniecznie jeszcze będzie patrzyło tylko na elementy, tak? Tylko po prostu chciałoby, że trochę tu podejdę, tu zobaczę. Takich gry jest dużo adresowanych do najmłodszego gracza i właśnie mamy taką grę na baranach. Jest to gra full kooperacyjna, czyli nie ma to jakiejśkolwiek rywalizacji, razem będziemy rozwiązywali problemy. A jaki mamy problem? Na tym drzewie, które teraz widzicie, no dzieci, wiecie, zostawiają zabawki w różnych bardzo miejscach. Naprawdę, ja wiem, o czym mówię. Te zabawki albo na przykład wasze rzeczy teraz znajdują się w różnych miejscach i dopiero znajdujecie je po jakimś dłuższym czasie. E Więc ja już na przykład nauczyłem się takiego malutkiego szpiega przypinać do kluczyków do samochodu, ale zostawiamy sobie te elementy i waszym właśnie zadaniem będzie przesuwanie takich pionków po tej planszy, żeby w jak najlepszy sposób dopasować odpowiednią wysokość do miejsca, w którym została zawieszona dana rzecz, dana zabawka. No i oczywiście im lepiej to będziecie robili, im lepiej będziecie się przesuwać, tym szybciej pościągacie te elementy z planszy i oczywiście jako rodzina wygracie. Bardzo fajny, ciekawy, familijny tytuł, jeśli wasze dziecko, nie wiem, być może nudzi się patrząc po prostu tylko w jeden taki płaski obszar, to na pewno taką trójwymiarowością zrobicie dobrą robotę, ponieważ no, dziecko przejdzie, o, jakie fajne drzewko i już w tym momencie jest wasze.
A na końcu jak zwykle fantastyczny Cebula Corner, który powstaje przy wsparciu wielu z Was, ponieważ nie szukacie, piszecie i mówicie, jakie fantastyczne gry tym razem Wam się udało znaleźć. I teraz uwaga, mam dwie gry, o których zupełnie, kompletnie ani razu nie udało mi się jeszcze na łamach Cebula Korneru powiedzieć, ponieważ do tej pory te gry nie były wydawane. Nie, znaczy były oczywiście wydawane, ale nie znajdowały się na przecenach z taką bardzo niską ceną. Tak więc uwaga, zanim w tym momencie Wasze palce powędrują do klawiszy, posłuchajcie sobie o tych grach. Mianowicie jest to pierwsza gra Karta Imperia Victoria, która z siedemdziesięciu dziewięciu została przeceniona na dziewiętnaście złotych. No po prostu nie kupić sobie tej gry za te dziewiętnaście złotych to jest po prostu grzech, ponieważ jest to gra znowu cywilizacyjna, w której naszym zadaniem będzie co? Rozwijanie cywilizacji. Prosta, fajna, ciekawa gra karciana, która znajduje się w takim bardzo też ciekawym pudełku. Właściwie jedna i druga gra pochodzi od wydawnictwa Funiverse. Ja nie mam pojęcia, czy oni jeszcze w ogóle istnieją, ale jeśli tak, to oczywiście powodzenia. Jeśli nie, to robiliście świetne gry, tylko być może w tamtym czasie, kiedy je wydawaliście, niekoniecznie trafiały do grupy odbiorczej. Dzisiaj tej grupy odbiorczej chyba jest więcej na tego rodzaju gry, a to są gry takie już bym powiedział nieco ambitniejsze. Um, druga gra to jest gra pod tytułem Paper Tales, która ze stu dziewiętnastu na trzydzieści pięć złotych została przeceniona. Naprawdę ja znam, wiem, jakie są wydania tej gry i po prostu aż boli, że te gry kosztują tylko tyle. Paper Tales, czyli znowu gra, gdzie będziemy budowali budynki, będziemy rozwijali swoją cywilizację, więc można powiedzieć też taka semicywilizacyjna gra. Ja bodajże o obydwu tych grach zrobiłem materiały dawno, dawno, dawno temu, więc jeśli bylibyście zainteresowani, to możecie sobie to zobaczyć. Jeśli nie i już w tym momencie nawet nie czekacie, aż skończę mówić, tylko już kupujecie, to dobrze robicie, ponieważ i jeden, i drugi tytuł są to świetne gry, a że można je mieć w tym momencie za pięćdziesiąt cztery złote obie, to To naprawdę dobrze, bo to są dwa ciekawe tytuły. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Co jest grane? Zapraszam Was jutro na odcinek o najlepszych komponentach, najciekawszych komponentach, które można znaleźć w grach. I na dzisiaj Wam dziękuję. Dziękuję za dziś. Zapraszam na jutro i w ogóle do spędzania czasu z Game Troll T V. Będzie miło, jak oczywiście zasubskrybujecie ten kanał. Dlaczego? Bo tak. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!